Witajcie! Dzisiaj recenzja książki Wayne, Mściciel z Gotham. Na samym początku zwrócę uwagę na sam tytuł, który mówi dużo o książce. Książka nie nazywa się Batman, Mściciel z Gotham, tylko Wayne. Książka ta opowiada o historii rodziny Wayne'ów. Czytając tą książkę czujemy się tak, jakbyśmy czytali dwie różne książki, które w pewnym momencie łączą się ze sobą. Autorem książki jest Tracy Hickman. Głównymi bohaterami są Thomas Wayne i Bruce Wayne, czyli Batman. Złoczyńcami są kukła przy chomówce Blizna, która ma drugą rolę w przestępczości. Pojawiają się Joker i Harley Quinn. To tak, jak może niektórzy z Was wiedzą, Thomas Wayne jest lekarzem. Obecnie pracuje z doktorem Richterem nad lekiem, ale nie jest to zwykły lek, to lek na zło. Mają w planie każdemu przestępcy wyczyścić złe wspomnienia, myśli i zastąpić je dobrymi. Chcą z bandziorów zrobić porządnych obywateli. Badania wykazują dobre wyniki, ale do czasu. Coś nagle się psuje i bandyci atakują innych bandytów. Nie żeby ich złapać i za kraty, ale żeby ich zabić. Cztery osoby, którym podano ten lek, tworzą grupę Apokalipsa. No i to tyle. Zachęcam do przeczytania tej książki. Nie jest to książka o łapaniu bandytów przez Batmana. Jest mocno psychologiczną książką, więc polecam. RaczuRecenzje.